Wspominamy dziś w liturgii Kościoła wielkiego duszpasterza młodzieży, wybitnego teologa oraz pedagoga dziewiętnastego wieku, który całe swoje życie poświęcił trosce o młodych. Mowa o świętym Janie Bosko. <clears throat> Czynił to w wieloraki sposób, tworzył szkoły, internaty, zakłady wychowawcze, gdzie uczono także praktycznej nauki zawodu oraz dobrego wykorzystania wolnego czasu. Do tej posługi założył Pobożne Towarzystwo Świętego Franciszka Salezego, tak zwanych Salezjan, i córki Maryi Wspomożycielki Wiernych, Salezjanki, którym wpajał, że najważniejszy jest dobry przykład. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg jeziora Genezaret, zbliżał się wielki tłum, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, by ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierali. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum, dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła z niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a ty pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź wolna od swojej dolegliwości. <clears throat> Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli, twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela?
Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby dano jej jeść. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, niezwykłe są te cudy, cuda, które Chrystus dokonuje. Dzisiejszy przekaz, dzisiejsza Ewangelia podaje dwa. Wytrwałość tych ludzi, którzy proszą, wytrwałość i ojca, i owej kobiety, wytrwałość w wierze. I te słowa Jezusa: nie bój się, wierz tylko. Wytrwałość i pewność, że oto od Jezusa, przy Jezusie mogę otrzymać to, co się wiąże z, ze zdrowiem mojego ciała, ale też i duszy, ale również spełnienie tych moich pragnień. Natomiast Chrystus pragnie spotkać człowieka, tak jak i w innych Ewangeliach, tak i w tej. <clears throat> Szuka wzrokiem tej, która dotknęła się, pełna wiary, zalękniona i drżąca, no bo pewnie tak przeżywała to, co się stało i myślała, że będzie skarcona. Tymczasem Pan Jezus mówi do niej: córko, moje dziecko. To jest potężne pragnienie Boga, by spotkać się z człowiekiem. Natomiast człowiek co ma robić? Szukać Chrystusa, tak, to prawda. Biec ku Niemu, tak jak mówi autor listu do Hebrajczyków, biegnijmy wytrwale. I dalej patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. To jest ta recepta. Patrzmy na Jezusa. Biegnijmy wytrwale.
Można się czasem zniechęcić, można czasem pomyśleć, jak długo jeszcze mam czekać. Można, bo taki jest człowiek. Czasem kończy mu się cierpliwość, czasem brakuje mu wiary. Dlatego jest po raz kolejny to słowo, by nas umocnić. Może tutaj są takie osoby, które czują gdzieś tam w sobie, że pragną czegoś, modlą się o coś, chcą wierzyć w Chrystusa, ale wciąż jest dużo przeciwności. Biegnij wytrwale. Patrz na Jezusa. Tak jak ta kobieta, która usłyszawszy o Nim pragnęła dotknąć, była wytrwała, patrzyła na Jezusa. Tak jak w innej Ewangelii, gdy Piotr idzie po wodzie do Chrystusa i wpatrzony w Niego idzie. Ale kiedy dostrzega wodę, wiatr i to, co się dzieje, że to jest niemożliwe, zaczyna tonąć. I czemu wątpisz, człowieku małej wiary? Patrzmy na Chrystusa. To, że dzisiaj tu jesteście, jest takim właśnie zapatrzeniem w Pana Jezusa.